Siemanko widzu, nie wiem, czy jesteś widzem, czy jesteś youtuberem, aczkolwiek zrobiłem swoją własną mapę do top modela Fortnite, także mam nadzieję, że ci się spodoba. Pokażę ci, co jest na tej mapie, jaki jest kod, gdzie są bronie, oczywiście nie pokażę, żeby nie wiedzieli, gdzie są trolle. Jeśli jesteś youtuberem, napisz do mnie na P V na Discordzie, zapraszam cię na mojego Discorda, który jest w opisie, tam podam ci, a, gdzie są bronie, pokażę. Wszystko jest przygotowane bardzo ładnie, bardzo pięknie. Jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, suba z dzwonkiem i zaczynamy. Także co? Tutaj mamy e, właśnie respy. Tutaj ogólnie jest sufit, jest taki glini-, fu, gliniany, no taki glutowy po prostu. Tutaj mamy respy, tutaj macie przebieralnie ładne. Um, tutaj po prostu macie tematycznie na przykład tutaj, nie wiem, tutaj są na przykład zegary, jakieś takie a, beczki i tak dalej. Takie starodawne na przykład rzeczy po prawo, po lewo. Tutaj macie napisane, co jest teraz. Tutaj e, też jest napisane, co jest teraz. Tu macie taniec i z reguły robiłem tak, aby po prostu w każdym pomieszczeniu po lewej i po prawej stronie cokolwiek było. Tu na przykład jest jakaś graciarnia, a co tutaj mamy następne, to jest jakieś rupiecisko i tak dalej. I na górze macie cały czas napisane, co jest um, jakby, co jest właśnie do oceniania. Tutaj jest im bardzo ładnie wyszło, um, bo tutaj macie fajne na green screenie rysujecie graffiti, a no i przez to macie no graffiti po prostu, nie? Tutaj jest lotnia. Jeśli nie oceniacie lotnię, to lipa, no ale jest jak jest. Tu na przykład jest easter egg, pozdrawiam. A, a tutaj malowanie do broni jak chcecie. Jest to tak, um, no, no powiedzmy sobie szczerze, nieładnie, aczkolwiek jeśli jest mało osób na koniec, to da się ocenić tu ładnie malowanie do broni, żeby mm, jakby się ustawić wszyscy pod jedną ścianą. Jest to trochę uboższa wersja a innej mapy od jednego z youtuberów, yy, streamerów może bardziej, powiedzmy. A no i w sumie wygląda ona w ten sposób, nie? No tutaj jakby nic nie ma, bo tutaj jest po prostu daszek, no i po prostu lotnia i tyle w sumie. I sprawia to tylko pozory, że tu jest takie coś, ale tu się nie da przelecieć. A bronie są w tym oto boksie, ale da się do niego dostać tylko i wyłącznie za pomocą teleportu. A w środku skrzynki nie pokażę, co tam jest, ponieważ musiałbym to otwierać i by tam nie było skrzynki na normalnym trybie. Ale mogę wam pokazać, gdzie jest powrót. Powrót jest tutaj, wracamy tutaj i wasz streamer będzie tutaj oceniał was. A jak będziecie ustawiać się w tym oto miejscu. Także mam nadzieję, że wasz film się spodobał. Pamiętajcie o wpisaniu kodu do sklepu, a no i wbiciu na Discorda. Także siema!